Och, drogie serce, które czytasz te słowa, czuję puls twojej duszy poprzez ten tekst. Niepokój może? Płomień, który płonie łagodnie, ale natarczywie, za czymś więcej, za kimś. Czujesz, prawda? Echo wezwania, które rozbrzmiewa w twoim wnętrzu. Obietnicę zjednoczenia, które przekracza to, co zwyczajne, partnerstwa wykuwanego w planach wiecznego. Nie jest dobrze, aby mężczyzna był sam. Uczynię mu pomoc odpowiednią dla niego. Księga Rodzaju 2:18. To słowo, tak stare, a jednocześnie tak żywe, rozbrzmiewa jak latarnia na twojej drodze, prawda? Myślałem pisząc o nocach, kiedy klękałem, prosząc o jasność, prosząc o kierunek. Pytałem sam siebie, tak jak ty być może pytasz teraz, czy ktoś istnieje? Ktoś, kto rozumie taniec mojej duszy, ktoś, kto widzi piękno w chaosie moich myśli, ktoś, kto pomoże mi kroczyć bliżej Ojca. A odpowiedź, mój przyjacielu, moja przyjaciółko, nie przyszła w huku, ale w cichym szeptem. Ja działam. Bo ja wiem, jakie myśli mam o was, mówi Pan, myśli o pokoju, a nie o niedoli, aby dać wam przyszłość i nadzieję. Księga Jeremiasza 29:11. Jakaż to piękna obietnica. I prawdą jest, że gdy to czytasz, gdy twoje serce drży z nadziei, twój małżonek Królestwa również jest w przygotowaniu. Może on jest w dolinie, ucząc się ufać Bożej opatrzności. Może ona jest na górze, mając swoją wiarę wystawioną na próbę, kształtowaną na obraz Chrystusa. Gdzieś pod tym samym niebem, co ty, ta osoba jest przygotowywana dla ciebie, a ty dla niej. Czy to nie piękna myśl? Tak więc nie są już dwoje, lecz jedno ciało. Co więc Bóg złączył, człowiek niech nie rozdziela. Ewangelia Mateusza 19:6. To zjednoczenie, ten taniec dusz, to coś, co Pan zamierzył. Pamiętam mojego przyjaciela, nazwijmy go Tymkiem, który zawsze powtarzał, że czuje się jak element układanki bez właściwego dopasowania. Modlił się, szukał, służył, ale była pustka. Pewnego dnia podczas podróży misyjnej poznał młodą kobietę, którą nazwiemy Anią. Na początku nie było iskier, tylko szczera rozmowa, spojrzenie, które zdawało się widzieć jego duszę. I z czasem, jak rzeka, która spotyka morze, ich życie się zjednoczyło, ujawniając, że w rzeczywistości są elementami tej samej układanki, przeznaczonymi do wzajemnego uzupełnienia. Czego się razem nauczyli? Że miłość jest cierpliwa, miłość jest łaskawa, nie zazdrości, nie przechwala się, nie jest dumna. Pierwszy list do Koryntian 13:4. Cierpliwość, mój ukochany, moja ukochana, cierpliwość. A może myślisz teraz, ale jak mam wiedzieć, jak rozpoznam tę osobę? Odpowiedź, moi drodzy, Nie leży w instrukcji obsługi, ani w magicznej formule. Leży w modlitwie, w bliskości z Ojcem, w pozwoleniu, aby Duch Święty kierował Twoimi krokami. Zaufaj Panu z całego serca i nie polegaj na własnym rozumie. Uznaj Pana na wszystkich swoich drogach, a On wyprostuje Twoje ścieżki. Księga Przysłów 3, 5, 6. Niech głos Boga będzie Twoim kompasem, niech miłość Chrystusa będzie Twoim filtrem. Nie zadowalaj się niczym mniejszym niż to, co najlepsze, co Pan dla Ciebie zachował. Czasami oczekiwanie wydaje się długie, mozolne, jak pustynia bez końca. Ale to na pustyni uczymy się całkowicie polegać na Bogu, to tam nasza wiara jest rafinowana, jak złoto w piecu. A nie tylko to, lecz chlubimy się też z ucisków, wiedząc, że ucisk wyrabia cierpliwość, a cierpliwość doświadczenie, doświadczenie zaś nadzieję, a nadzieja nie zawodzi, bo miłość Boża rozlana jest w sercach naszych przez Ducha Świętego, który nam został dany. List do Rzymian 5, 3, 5. Ta podróż nie polega na znalezieniu kogoś, kto wypełni pustkę, ale na staniu się osobą, którą Bóg pragnie, abyś był. Osobą pełną, wypełnioną miłością Chrystusa, gotową kochać i być kochaną. Pamiętam inną historię młodej kobiety o imieniu Sara, która zrezygnowała z miłości. Zmęczona rozczarowaniami, zbudowała mury wokół swojego serca. Ale Bóg w swojej nieskończonej mądrości posłał przyjaciela, nazwijmy go Łukaszem. On niczego nie forsował, nie pospieszał jej, po prostu ją kochał, czystą i bezwarunkową miłością Chrystusa. Z czasem mury zaczęły się kruszyć, a Sara odkryła, że prawdziwa miłość nie polega na doskonałości, ale na akceptacji, na łasce. Miłość zakrywa wszystkie grzechy. Księga Przysłów 10:12. To jest miłość, którą Bóg ma dla nas i którą pragnie, abyśmy mieli nawzajem. A gdy czekasz, nie osiadaj na laurach. Dalej wzrastaj, dalej szukaj Bożej obecności, dalej inwestuj w swoją relację z Ojcem. Ale szukajcie najpierw Królestwa Bożego i Jego sprawiedliwości, a wszystko inne będzie wam dodane. Ewangelia Mateusza 6:33. Oddaj się celom, które Pan ma dla twojego życia. Służ Mu z radością. Kochaj ludzi wokół siebie. I we właściwym czasie, kiedy najmniej się tego spodziewasz, Pan przyprowadzi osobę, którą przygotował dla ciebie. Osobę, która pomoże ci wzbić się wyżej, która zachęci cię do bycia najlepszą wersją samego siebie, która będzie kroczyć u twojego boku na drodze wiary. Pomyśl o historii Rut i Boza, historii lojalności, nadziei, odkupienia. Rut, cudzoziemka, która przylgnęła do ludu Bożego. Boz, człowiek prawy, który we wszystkim oddawał cześć Bogu. I razem stali się częścią doskonałego planu Pana, rodząc linię błogosławieństwa.
Niech cię Pan wynagrodzi za to, co uczyniłaś. Niech pełną odpłatę odbierzesz od Pana, Boga Izraela, pod którego skrzydła przyszłaś się schronić. Księga Rut 2:12. To jest obietnica, którą Bóg ma również dla ciebie. Nagroda za twoją wierność, bezpieczne schronienie w miłości twojego małżonka królestwa. A czasami, mój drogi, moja droga, przygotowanie nie dotyczy tylko nas, ale również drugiej osoby. Być może ty jesteś już gotowy, ale twój małżonek wciąż się uczy, wzrasta, jest kształtowany. I to nie jest problem, ale część doskonałego planu Bożego. A wiemy, że Bóg współdziała we wszystkim dla dobra tych, którzy Boga miłują, to jest tych, którzy są powołani według Jego postanowienia. List do Rzymian 8:28. Cierpliwość, mój przyjacielu, moja przyjaciółko, zaufanie. Bóg ma wszystko pod kontrolą, On wie dokładnie, co robi. Pamiętam pewną starszą panią, która była zamężna od wielu lat. Opowiadała mi, że na początku swojego związku nie rozumiała, dlaczego niektóre sytuacje, dlaczego niektóre wyzwania. Ale z czasem zobaczyła, jak każda próba, każda trudność wzmocniły ich, jeszcze bardziej zjednoczyły. Dlatego wyprostujcie omdlałe ręce i kolana pod sobą, podtrzymujcie i czyńcie proste ścieżki dla waszych nóg, aby to, co chrome, nie zbłądziło, ale raczej zostało uzdrowione. List do Hebrajczyków 12, 12, 13. Droga miłości nie jest usłana różami, ale jest ścieżką wzrostu, nauki, intymności. I razem z Chrystusem w centrum możecie przezwyciężyć każdą przeszkodę. Nie porównuj się do innych par. Nie daj się ponieść presji społeczeństwa, oczekiwaniom innych. Każda historia jest wyjątkowa, każdy związek jest inny. To, co Bóg dla ciebie zachował, jest szczególne, wyjątkowe, idealne dla ciebie. Bo jesteśmy Jego dziełem, stworzeni w Chrystusie Jezusie do dobrych uczynków, do których przeznaczył nas Bóg, abyśmy w nich chodzili. List do Efezjan 2:10. Twoja historia miłosna jest pisana przez samego Boga, z każdym szczegółem zaplanowanym z miłością, z każdym wierszem tkającym większy cel. Pomyśl o Dawidzie, pasterzu owiec, człowieku według serca Bożego. Został namaszczony na króla, ale spędził wiele lat czekając na czas Pana. Stawił czoła olbrzymom, uciekał przed wrogami, nauczył się ufać mocy Bożej. I we właściwym czasie stał się królem, którym Bóg zamierzył, aby był. Tak jest z tobą. Pan przygotowuje cię do królestwa, do błogosławionego zjednoczenia, do miłości, która oddaje chwałę Jego imieniu. Jestem pewien, że ten, który w was rozpoczął dobre dzieło, dokończy go aż do dnia Chrystusa Jezusa. List do Filipian 1:6. Nie martw się o przyszłość, po prostu zaufaj temu, który cię trzyma. A gdy czekasz, inwestuj w samego siebie. Szukaj Bożej mądrości, karm swoją duszę słowem, pielęgnuj dobroć i miłość w swoim sercu.
Owocem ducha jest miłość, radość, pokój, cierpliwość, uprzejmość, dobroć, wierność, łagodność, opanowanie. List do Galacjan 5, 22, 23. Gdy będziesz pełen Ducha Świętego, gdy będziesz promieniował światłem Chrystusa, będziesz gotowy przyciągnąć swojego małżonka Królestwa. On lub ona również będzie szukać tego samego światła, tej samej obecności. Pamiętam parę, którą nazwiemy Józefem i Marią. Poznali się w 1900 grupie studium biblijnego. Oboje byli zafascynowani Bogiem, oboje szukali Jego woli. I ta pasja, ta miłość do Boga stała się fundamentem ich związku. Miłość niech będzie bez obłudy. Miejcie wstręt do zła, trzymajcie się dobra. List do Rzymian 12:9. Nie zadowalaj się powierzchowną miłością, przelotnym związkiem. Szukaj miłości, która jest oparta na Chrystusie. Miłości, która jest w stanie znieść wszystko, która jest w stanie trwać wiecznie. A może już spotkałeś tę osobę? Być może twój małżonek Królestwa jest już u twojego boku. Ale być może jeszcze nie zdajesz sobie z tego sprawy. Bądź uważny na znaki. Bądź otwarty na plany Boże. Nie dostosowujcie się do tego świata, ale przemieńcie się przez odnowienie waszego umysłu, abyście mogli rozeznać, jaka jest wola Boża, dobra, przyjemna i doskonała. List do Rzymian 12:2. Pozwól, aby Duch Święty odnowił twój umysł, aby pokazał ci piękno miłości, którą przygotował dla ciebie. Droga miłości jest przygodą, tajemnicą, która objawia się na każdym kroku. Nie spiesz się, nie rozpaczaj. Zaufaj doskonałemu czasowi Boga. Zaufaj Jego mądrości. Z ufnością czekałem na Pana, a On skłonił się ku mnie i usłyszał mój krzyk o pomoc. Psalm 41. On o tobie nie zapomniał, On cię nie opuścił. On działa, On przygotowuje, On cię prowadzi. Po prostu zaufaj. I pamiętaj zawsze, jesteś przeznaczony do tego, aby być kochanym, aby być otoczonym troską, aby być szczęśliwym. Jesteś cennym stworzeniem Bożym i On ma dla ciebie zarezerwowane to, co najlepsze. Pan sprawi, że twoi wrogowie, którzy powstaną przeciwko tobie, zostaną przed tobą pokonani. Wyjdą przeciwko tobie jedną drogą, ale uciekną przed tobą siedmioma drogami. Księga Powtórzonego Prawa 28:7. Nie pozwól, aby strach, niepokój lub wątpliwości okradły twoją radość, twoją nadzieję. Uwierz w miłość, którą Bóg ma dla ciebie. Uwierz w zjednoczenie, które On dla ciebie planuje. Czasami wiara wydaje nam się krokiem w ciemność, ale to tam, w ciemności, widzimy światło Boga jaśniej. Twoje słowo jest lampą dla moich stóp i światłem na mojej ścieżce. Psalm 119, 105. Niech Słowo Boże będzie Twoim przewodnikiem. Niech miłość Chrystusa będzie Twoim fundamentem. I krocz z ufnością, z nadzieją, z pewnością, że jesteś przeznaczony do tego, aby być. Gdy rozważasz te słowa, pamiętaj, że podróż miłości to taniec między ludzkim sercem a boskim.
To poszukiwanie połączenia, które wykracza poza zwykłe przyciąganie, które zakorzenia się we wspólnych celach i nieustannym poszukiwaniu Boga. A ponad to wszystko przywdziejcie miłość, która jest więzią doskonałości. List do Kolosan 3:14. W tej miłości, miłości agape Bożej, znajdujemy prawdziwe zjednoczenie. Nie jest to miłość, która opiera się na ulotnych emocjach, ale na zaangażowaniu i łasce. Był taki okres w moim życiu, kiedy kwestionowałem, czy szczęście w miłości jest w ogóle możliwe. Widziałem tak wiele związków rozpadających się, tak wiele złamanych serc, że zastanawiałem się, czy obietnica błogosławionego zjednoczenia jest czymś więcej niż bajką. Ale wtedy znalazłem pocieszenie w fragmencie listu do Efezjan, który mówi: z wszelką pokorą i łagodnością, z cierpliwością, znosząc siebie nawzajem w miłości, usiłując zachować jedność ducha w więzi pokoju. List do Efezjan 4, 2, 3. Tam odkryłem, że prawdziwa miłość wymaga wysiłku, cierpliwości i przede wszystkim nieustannego szukania Boga. I być może w tym momencie odczuwasz ciężar oczekiwania, udrękę wątpliwości. Ale pamiętaj o historii Abrahama i Sary, którzy latami czekali na obietnicę syna, a mimo to nie stracili wiary. Przez wiarę Abraham wezwany usłuchał i poszedł do miejsca, które miał otrzymać w dziedzictwo i wyszedł, nie wiedząc dokąd idzie. List do Hebrajczyków 11:8. Wiara jest naszym kompasem, naszą kotwicą w burzy. Jest pewnością, że Bóg działa w kulisach, nawet gdy nie możemy tego zobaczyć. A mówiąc o wierze, chciałbym podzielić się refleksją na temat znaczenia modlitwy w tym procesie. Modlitwa to nie tylko prośba do Boga, ale intymna rozmowa z Ojcem. To moment oddania, zaufania, zjednoczenia z Jego wolą. Nieustannie się módlcie. Pierwszy list do Tesaloniczan 5:17. To w modlitwie znajdujemy pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Jesteśmy prowadzeni ścieżkami Pana. Znajdujemy siłę, by iść naprzód. Czy pomyślałeś kiedyś, że być może część przygotowania, którego dokonuje Bóg, nie polega tylko na obdarowaniu cię małżonkiem królestwa, ale również na umożliwieniu ci bycia darem dla tej osoby? To jest wymiana, dawanie i przyjmowanie, harmonijny taniec, który łączy dwa serca w jednym celu. Dawajcie sobie nawzajem, jak Chrystus oddał się za nas. Zaadaptowane z listu do Efezjan 5:2. To w miłości ofiarnej, w miłości poświęcającej, znajdujemy prawdziwą esencję chrześcijańskiego zjednoczenia. A co powiesz na temat oczekiwań, które tworzymy? Często idealizujemy naszego przyszłego partnera, budując w naszych umysłach doskonałe obrazy. Ale rzeczywistość jest taka, że wszyscy jesteśmy niedoskonali, jesteśmy w ciągłym rozwoju. Wszyscy bowiem zgrzeszyli i są pozbawieni chwały Bożej. List do Rzymian 3:23. Trzeba mieć spojrzenie łaski, akceptacji, cierpliwości. Trzeba kochać drugą osobę, nie pomimo jej wad, ale z ich powodu, uznając, że to w naszych słabościach objawia się łaska Boża. A co, jeśli w trakcie tej podróży napotkasz rozczarowania? A co, jeśli twoje serce poczuje się zranione?
Pamiętaj, że Bóg jest uzdrowicielem naszych dusz, restauratorem naszych marzeń. On uzdrawia tych, którzy mają złamane serce i opatruje ich rany. Psalm 43. Pozwól, aby łaska Boża Cię objęła, uzdrowiła, odnowiła. I nie przestawaj wierzyć w miłość, bo to największy dar, jaki Ojciec nam dał. I być może teraz czujesz się zdezorientowany, zagubiony, nie wiedząc, w którą stronę pójść. Ale pamiętaj, że Bóg jest Twoim światłem, Twoim kompasem, Twoim przewodnikiem. Na wszystkich Twoich drogach pamiętaj o Nim, a On wyrówna Twoje ścieżki. Księga Przysłów 3:6. Zaufaj Jego kierownictwu, podążaj za Jego głosem, oddaj Mu kontrolę nad swoją podróżą. I na zakończenie tej intymnej rozmowy chciałbym Ci przypomnieć, że jesteś kochany, jesteś wartościowy, jesteś wybrany przez Boga. Wy jednak jesteście wybranym plemieniem, królewskim kapłaństwem, narodem świętym, ludem nabytym, abyście rozgłaszali cnoty tego, który was wezwał z ciemności do swojej cudownej światłości. Pierwszy list Piotra 2:9. Twoja historia miłosna jest pisana rękami Stwórcy i jest wyjątkowa, szczególna i doskonała. Dlatego, mój drogi bracie, moja droga siostro, dalej szukaj Bożej obecności, dalej wzrastaj w wierze, dalej pielęgnuj miłość w swoim sercu i we właściwym czasie Twój małżonek Królestwa, ten, który został wybrany przez Boga dla ciebie, zostanie objawiony. Zaufaj, czekaj, wierz. Obietnica błogosławionego zjednoczenia wypełnia się w twoim życiu. I na zakończenie tej rozmowy pamiętaj, podróż miłości to maraton, a nie sprint. Wymaga cierpliwości, wytrwałości i niezachwianej wiary. Ale nagroda, błogosławione zjednoczenie, które Bóg dla ciebie zachował, będzie nieskończenie większa niż jakiekolwiek oczekiwanie, jakiekolwiek wyzwanie. Weselcie się w nadziei, bądźcie cierpliwi w ucisku, trwajcie w modlitwie. List do Rzymian 12:12. Nie przestawaj wierzyć w miłość, nie przestawaj wierzyć w Boga. I jako stałe przypomnienie tej prawdy proszę Cię, abyś zasubskrybował ten kanał, gdzie razem będziemy mogli dalej wzrastać w wierze i nadziei. Udostępnij ten film tym, którzy potrzebują usłyszeć to przesłanie otuchy i miłości. Niech pokój Boży, który przewyższa wszelkie zrozumienie, strzeże Twojego serca i Twojego umysłu w Chrystusie Jezusie. Niech Twoja podróż będzie pełna światła i miłości. Jesteś przeznaczony do tego, aby być. A teraz, z sercem pełnym wdzięczności i nadziei, zapraszam Cię do odmówienia modlitwy. Panie, Dziękuję Ci za tę rozmowę, za każde słowo, które poruszyło moje serce. Oddaję Ci mój niepokój, moje wątpliwości, moje oczekiwanie. Ufam Twojemu doskonałemu planowi dla mojego życia. Proszę Cię, abyś mnie prowadził, abyś mi pokazał drogę, abyś mnie przygotował do zjednoczenia, które Pan dla mnie zachował. Niech się stanie Twoja wola, a nie moja. Kocham Cię, Ojcze. W imię Jezusa. Amen. Subskrybuj kanał i udostępnij ten film. Niech miłość Boża zawsze rozświetla Twoją podróż.